Jechała do Godziszewa ze ściśniętym z emocji żołądkiem i ogromem myśli kotłujących się w głowie. Ksiądz Jędrzej Tylecki. Jędrzej. Tamten też był Jędrzej. Co prawda, tak jak go opisała Stefania, nie w pełni odpowiadało obrazowi, jaki zapamiętała i w dodatku, który bezskutecznie starała się wymazać ze swojej pamięci, ale przecież upłynęło wiele lat i mógł się zmienić. Zaparkowała samochód na drodze w pobliżu plebanii i przez furtkę weszła na jej teren. Doskoczyło do niej kilka osób z różańcami w dłoniach. Co pani tu chciała? Porozmawiać z księdzem proboszczem. A kim pani jest? Dziennikarką z tygodnika obiektywnego. Rozwrzeszczeli się. Nie ma mowy! Dajcie księdzu spokój, hieny krwiożercze! Wypadł stąd, w podskokach! Jakiś mężczyzna, machając jej różańcem przed nosem, półgłosem powiedział: Wypierdalaj stąd, bo nie ręczę za siebie. Zobaczyła Tyleckiego wychodzącego na ganek. Tak, to był on! Krzyknęła. Proszę księdza, ksiądz mnie poznaje? Nie, zupełnie nie kojarzę, proboszcz wzruszył ramionami. Nie odwiedza pani mojego kościoła. Odwiedziłam raz. Nie tu, tylko tam, gdzie ksiądz był wcześniej, w Rudawie. Przywiózł mnie ojciec. Byłam wtedy dzieckiem, małą Małgosią z warkoczami i białymi kokardami. Nie wiem, dlaczego ojciec wtedy tak się upierał przy białych kokardach. Czy chciał zaspokoić jakieś specjalne zapotrzebowanie księdza? Bo mnie, jak kazał do siebie matce przyprowadzać, to z rozpuszczonymi włosami i z beżową kokardą. Powiedział mi, że jestem jego infantką, pokazując na obraz, który wisiał naprzeciwko jego otomany. Był nie tylko pieprzonym w pedofilem, ale i fetyszystą. Podniecał się na widok obrazów, na których były małe dziewczynki. Nie wiem, o czym pani mówi. Tylecki spięty wybałuszył oczy i wpatrywał się w Małgorzatę, jakby zobaczył widmo. Splecione na brzuchu dłonie zacisnął tak, że zbielały mu koniuszki palców. I taką prowokację rzuca mi pani prosto w oczy? Chciałabym spojrzeć księdzu w oczy, ale nie mogę, bo ma ksiądz oczy tak rozbiegane, że nie da się za nimi nadążyć. Odświeżę księdzu bardziej pamięć. Ksiądz częstował mnie piernikiem, mnie i jeszcze drugą dziewczynkę, Iskę, która była księdza siostrzenicą. A potem zostawił ją ksiądz z moim ojcem, a mnie zaprowadził Moi drodzy, zwrócił się Tylecki do swoich obrońców, pozwólcie tej pani podejść do mnie. Widzę, że ma jakiś bardzo poważny problem psychiczny. Może będę mógł jej pomóc. Rozstąpili się. Stanęła przed gankiem. Miała ochotę wykrzyczeć to, co chciała powiedzieć, a mimo to jej głos automatycznie ściszył się, gdy mówiła. Mam problem psychiczny. Tak. Tkwi we mnie od lat. Czy mam księdzu przypomnieć, co ksiądz szeptał do mnie, gdy wkładał mi rękę w krocze? Jesteś bliżej Boga niż ktokolwiek. Proszę pani, powiedział Tylecki głośno, by słyszał to zebrany w pobliżu tłumek. Przestańcie się nade mną znęcać, wymyślać te wszystkie oszczerstwa, pomówienia. Chcecie doprowadzić mnie do tego, bym popełnił grzech śmiertelny i skończył ze sobą? Bo każda ludzka wytrzymałość ma swoje granice. Wybacz mi, Boże, za same takie myśli. A jeśli to nie prowokacja, to jakieś ogromne nieporozumienie. Proszę na plebanię, wyjaśnimy nieporozumienie na spokojnie przy kawie i cieście. Pierniku zrobionym przez siostrę Felicję? Błagam panią, szepnął Tylecki, proszę wejść, porozmawiamy. Nie mamy już o czym. Następnego dnia w tygodniku obiektywnym ukazał się artykuł redaktor Małgorzaty Bonasz. Ojciec wypożyczał mnie księdzu.